Widzowie, w tym materiale pokażę wam poradnik, jak się dobrze klepać na TabMC. Jest to serwer dla ludzi akustycznych, którzy nie mają nic ze sobą do zaprezentowania, lecz ja grając tutaj zniżam się do ich poziomu oraz będę wam pokazywał, jak się gra na tym serwerze. No więc tak, po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze musicie pobrać makro z linku w opisie. Makro jest w linku w opisie, po prostu wchodzicie w ten link i pobieracie. Jak, jak to pobrać, to nie będę wam tego tłumaczył. Znając życie, jesteście na tyle mądrzy, że potraficie to pobrać. Po drugie, musicie wejść na serwer TabMC. Na pewno wiecie, jak tu tam wejść. Po trzecie, wchodzicie na tryb standard, na P V P jeden osiem. Wchodzicie tutaj na grupową te, na grupową teparkę. Tutaj klikacie, musicie mieć odpalone makro. Słuchajcie, koksa. No bo to tam było, wiecie widzowie, tam etam. Po trzecie, jeszcze raz, próba numer dwa. Musicie zjeść koksa, zjeść koksa, odpalić makro i się z nim napierdzielać. On nie może żyć. On nie może żyć, widzicie? Tu jest jeden chętny to w pierdzielu. Drugi. E, e, co?
A few moments later.
Szybko jecie koksa. Idziecie na niego, pół. On się nie potrafi klepać, tylko śnieżkami już rzuca. Widzicie? Musi mieć też dobry movement. Ja mam słaby movement, ale dobra. Widzicie, widzowie, on nie jest taki... Eee! Widzicie, jaki leszcz? Widzicie, jaki leszcz? Widzicie, jaki leszcz rzuca śnieżkami i buduje bloki. To są ludzie na TabMC, widzowie. To są ludzie na TabMC. Ja nie polecam osobiście tego... What the hell? Osobiście nie polecam tego serwera, dlatego że ludzie są tu bobami budowniczymi. Jest jak, coś nie wiem. Coś porąbańce.
A few moments later.
Zapomniałem, że potrzebujecie jeszcze fajnego programu o nazwie Wurst. Link dam w opisie. Siema!